Dzień dobry, Ród Smoka, poniedziałek, spoilerowo, lecimy. W tym odcinku nie będę się zagłębiał w fabułę scena po scenie. Zrobiłem to przy okazji poprzedniego odcinka, ponieważ no tam miało to sens, ponieważ były tam niepotrzebne sceny, czy zbyt długie sceny w nadmiernej zdecydowanie ilości. Dlatego jakby przytaczałem to scena po scenie, żebyście sami to sobie jakoś zwizualizowali. A dzisiaj nie będę tego robił. Nie mówię, że ten odcinek nie miał niepotrzebnych scen albo ujęć. <clears throat> No, do tego przejdziemy. Więc no jakby będę o tym wspominał, ale nie będę już się tak bardzo szczegółowo rozwarstwiał nad tym wszystkim. Jakby to jest kolejny, bo drugi po Akolicie, w tym ostatnim odcinku, materiał, który nagrywam, no tym razem już nie w warunkach polowych jak Akolitę, ale nadal jakby no jestem nie u siebie i nie mam żadnego mikrofonu, także nagrywam to ponownie dyktafonem na telefon, ponieważ to jest najlepsze aktualnie, co mam, jeśli chodzi o jakość mikrofonu. Także jeśli słychać takie pykanie w mikrofonie, no to wybaczcie, ale no mam jakby ten telefon po prostu przy ustach i gadam dosłownie teraz do telefonu. Może być lekkie echo, ale no dosłownie to jest, jestem aktualnie w pomieszczeniu, które mam najmniej echa w tym domu, więc myślę, że będzie chociaż jakkolwiek dobrze mnie słychać. Także odcinek zaczyna się od dość ciekawej sceny przy sprzeczce pomiędzy rodami Brackenów a Blackwoodów, które, no jak się okazuje, opowiedziały się po przeciwnych stronach konfliktu w Tańcu Smoków, czyli właśnie jedni za zielonymi, drudzy za czarnymi. Później się okazuje, że tak naprawdę to był tylko pretekst do wszczęcia bitwy, no ale generalnie coś tam są jakieś przepychanki między nimi, bo to są, zakładam, ziemie mają sąsiadujące, bo był spór o przesuwanie jakichś kamieni granicznych. No i generalnie nie było pokazane, ale doszło do jakiejś większej bądź mniejszej potyczki, bitwy i no zginęło wiele ludzi. I to jest jakby wstęp do odcinka. Samo to jest całkiem w porządku, ale to jest o wiele ważniejsze w kontekście do późniejszych rozmów czy scen pomiędzy głównymi bohaterami. A mianowicie ten wstęp to jest analogią do tego, o czym w tym odcinku kawałek później rozmawia Rhaenys i Rhaenyra. Ponieważ no, Rhaenyra twierdzi, że... Bo Rhaenys dotychczasowo powstrzymywała Rhaenyrę przed faktycznie wszczęciem wojny i była tym głosem hamującym Rhaenyrę i w ogóle całą tam tą radę pośród czarnych. No ale Rhaenyra powoli się skłania ku temu, że no chyba trzeba zacząć jednak zbrojnie i ze smokami, ale Rhaenys ją dalej hamuje i twierdzi, że no wystarczy jeszcze kilka jakichś większych wydarzeń. Tu zamordowanie tego syna, tu tego syna, tu wycięcie oka, nawet wracając do wiele lat wstecz, kiedy Aemond, tak, Aemond stracił oko, więc no mówi, że jeszcze wystarczy kilka jakichś niepotrzebnych takich właśnie wydarzeń tego typu, tego kalibru, do tego, żeby wszyscy zapomnieli w ogóle, od czego zaczął się ten konflikt i kto ma słuszność, kto ma rację i po prostu zaczęli wyżynać się bez opamiętania. Tak jak właśnie zrobili to ci dwaj tam lordowie, nie, no ale jeden był rycerzem, a drugi w sumie nie wiadomo. No ale Brackenowie i Blackwoodowie na początku tego odcinka, ponieważ też padło w tym odcinku zdanie, że oni tak naprawdę szukali tylko pretekstu, żeby się powybijać, jak to robią od wielu set lat, bo mają jakąś tam sprzeczkę między rodami i nikt nie pamięta, od czego ona się zaczęła, ona po prostu jest. I właśnie dlatego Rhaenys udaje się przekonać Rhaenyrę i tak dalej właśnie do tego, żeby no jednak poczekać trochę z tym tańcem smoków, tak nazywam, bo tak się nazywa ta wojna, ale de facto jeszcze ruchy, w sensie ruchy były, ale jakieś bitw czy większych kampanii to może jeszcze nie było, więc Rhaenys dzięki temu udaje się przekonać Rhaenyrę, żeby jeszcze trochę się powstrzymać i szukać drogi pokojowej, ponieważ to się przerodzi po prostu w bezsensowny konflikt. Znaczy, może nie bezsensowny, może nie bezpodstawny dla nas jako widzów, no bo widzieliśmy, co się stało, mamy swoje sympatie między tymi a tymi, no ale z drugiej strony są tacy, jak to się nazywa w polskim tłumaczeniu, prostaczkowie właśnie w tym serialu, którzy mają amnezję po 2 godzinach i generalnie oni by po prostu kibicowali tym, bo tak, a tym, bo nie. I tak by się to wszystko skończyło, dlatego no lepiej powstrzymać się przed bezsensownym de facto ginięciem. Także to ten wstęp i te rozmowy były bardzo fajne, jeśli chodzi o ten odcinek. Poznajemy też brata Alicent, który wydaje się być dość ciekawą postacią, ponieważ no, jakby przyjechał, zakładam, z Old Town do Królewskiej Przystani i przyłączył się do Cristona Cole'a, który jest teraz namiestnikiem, no i który generalnie przekonał króla do tego, żeby ruszyć wojskami no, w stronę Dorzecza, w stronę Riverlands, chyba żeby zająć Harrenhal, tak mi się wydaje. Tak, chyba tak. Więc no, w tym odcinku, co jest jego też głównym problemem, nadal nie ma akcji, no ale dostajemy już jakieś faktycznie ruchy ważniejsze, zaczątki i może wreszcie w kolejnym odcinku będzie się coś działo. No ale a propos tego, że w tym odcinku się nic nie dzieje, jeszcze wspomnę. Także no, brat Alicent przyłącza się do Cristona Cole'a, bo tam jest ta scena z traileru, gdzie oni wjeżdżają jakby na koniach między drzewa i ich goni smok. W ogóle pierwszy raz widzimy księżycową tancerkę, Moondancer. Tak mi się wydaje, że pierwszy raz, ale chyba tak. Czyli smoka Bailey Targaryen. Tak. Na pewno? Tak, czyli najstarszej córki Daemona z tą Nie pamiętam imienia, ale z tą panią Velaryon, która chyba w Pentos, no w każdym razie gdzieś w Essos, jakby razem z swoim nowonarodzonym dzieckiem dała się spalić swojemu smokowi, czyli ówcześnie Vhagar. No teraz to już jest smok Aemonda, no ale nie będę tutaj wracał do pierwszego sezonu aż tak bardzo. Więc no widzimy Baelę na księżycowej tancerce chyba po raz pierwszy, z czego jej trochę młodsza siostra Rhaena zostaje wysłana z najmłodszymi dziećmi Rhaenyry, tego z Daemonem. Tak, i z tym najmłodszym od Stronga jeszcze. Gdzieś po prostu tam bodajże do Essos, ale żeby się zajęła nimi Lady Jeyne Arryn, czyli w sumie nie wiem, czy oni w końcu do Essos, czy do Gniazda będą lecieć. <laughs> Nie wiem, mieli do Pentos, ale tam mówiła, że ta jej matka tam spłynęła, więc no gdzieś tam po prostu płyną, żeby byli bezpieczni, więc kilka pionków z planszy nam znika. Nie wiem, czy do końca, czy coś będzie się z nimi działo. Fajnie, jakby tam były jakieś potem intrygi, że jednak chcą ich zamordować, ale się udaje albo nie udaje. No zobaczymy. Gorzej, jeśli to jest po prostu taka przechowalnia dla postaci, że dobra, teraz znikacie z ekranu, żeby ominąć jakieś możliwe głupoty fabularne, że mogliby was zabić jakimś tam spiskiem, ale tego nie zrobią, bo was... Ale tego nie zrobimy, bo chcieliśmy zrobić coś innego, no to żeby sobie jakby otworzyć taką ścieżkę, no to musimy się was pozbyć. Jakbyście byli na miejscu, to fabularnie byście nam przeszkadzali. Nie wiem, czy zrozumieliście, o co chodzi, moją myśl. Trochę chyba <laughs> trochę zagmatwałem, ale no tak mniej więcej o to chodzi. Mamy też Aegona, czyli jakby naszego króla Siedmiu Królestw. Co prawda, może inaczej, uzurpatora, tak powinienem powiedzieć zdecydowanie. Pozdrawiam pana Borówkę oczywiście. <clears throat> Wiadomo, o co chodzi. Jakby, jak można wspierać zielonych? Halo? XD? Nie no, wiadomo, że brat lubi trollować. Nieistotne. W każdym razie mamy Aegona, który no, w tym odcinku dalej pokazuje, jakim jest królem. No i widać, że teraz jest bardzo podatny na wpływy. W jednej ze scen, tu nie będę nawet przytaczał, w której, jak ktoś chce, no niech sobie obejrzy, bo to jest całkiem właśnie ciekawa scena, jeśli chodzi o rozwój tej postaci. Mamy Aegona, który no jakby mówi, robimy to i to. No dobrze, no ale ten stoi koło niego i mu mówi, a może tak. Tamten mówi, że nie róbmy tego, zróbmy tak. Ten mówi, że się powstrzymajmy i on tak patrzy, jakby no, zdając sobie sprawę, że no zapewne te postacie mają większą wiedzę od niego, no i no dobra, okej, to jednak odwołuje ten poprzedni rozkaz, nie? Także widać, że Aegon jest podatny na wpływy. Czy to dobrze, czy nie? Zależy od sytuacji zapewne, no bo jeśli chodzi o jakieś ważne decyzje, no to dla zielonych jest lepiej jednak, żeby król wysłuchał swoich doradców, no po prostu rozsądnych głosów a propos podejmowania pewnych decyzji, no ale czasem może się to odbić też w drugą stronę, że no warto coś zrobić, a oni będą go powstrzymywać, bo coś tam, albo zachęcą do czegoś, do czego w sumie nie powinien robić. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie.
Bo ja mówię, no nie czytałem książek, więc nie wiem, w jaką stronę to pójdzie, ale jest wiele opcji, że może w stronę jakiegoś szalonego króla, może w jakieś zbuntowanie się przeciwko wszystkim i zrobienie czegoś albo czegoś innego. Nie wiem, nie będę też za bardzo spekulował, ale mam pewne swoje myśli i zobaczymy, jak to wszystko z nim pójdzie. Teraz a propos sceny, co mówiłem na samym początku, albo może bardziej a propos kadru, który był po prostu, kurna, tak zbędny, że jest to... Nawet nie wiem, jak to określić. To jest robienie z serialu 18+ tak bardzo na siłę, że nawet nie jestem w stanie znaleźć słów, jak bardzo na siłę było to zrobione. Ja rozumiem burdele, seks, nagość, wszystko, naprawdę. I w Grze o Tron przez większość czasu było to całkiem okej zrobione. W pierwszym sezonie Rodu Smoka było przez większość czasu okej zrobione. Jakby no... Też nie jestem fanem pokazywania jakichś tam przykładowo dików na ekranie, tak? No ale jakby czasem coś tam z daleka, dobra, jakby przymknę oko, jakby dopóki to nie jest nic, nic wielkiego, no to no może to być. Jakby rozumiem, że w pewnych momentach Gra o Tron nawet była bardziej kiepskim pornolem niż serialem fantasy, no ale powiedzmy wyszła z tego i było dobrze, było to powiedzmy lekko przynajmniej zbalansowane, chciałem powiedzieć, jeśli chodzi o stosunek scen faktycznie przypominających fantasy, sorry, jedzie auto, nie wiem czy słychać, a scen seksu. Ale tutaj no, ja nie mówię, że seksu jest dużo, czy za dużo, ale tu chodzi jednak o coś troszeczkę innego, a mianowicie to, co jest pokazywane, bo ja rozumiem, że tak powiem, topless kobiety, czy facetów z gołą dupą, czy nawet pewne inne rzeczy, ale narzekałem chyba w pierwszym czy w drugim odcinku Rodu Smoka, nie pamiętam już, w którym to było, na scenę pomiędzy Alicent a Cristonem. Chyba to był początek drugiego odcinka, tak mi się wydaje. I tutaj też będę narzekał, bo dla mnie to, co jest pokazane w tym odcinku w burdelu, jeden kadr, to jest po prostu przesada i tego nie powinno tam być. Nawet w serialu 18+, niesamowicie nie wiadomo jak bardzo brutalnym i pokazującym wszystko, to jest jakby dosłownie dostajemy na pierwszym planie, co prawda zamazane, ale na pierwszym planie jest scena, jak typiara robi chłopowi loda. Dosłownie tak jak to słyszycie. Jest, i to nie jest tak, że jest jakoś wykadrowane, że nie wiem, że chłop stoi i ona klęczy i jest tak, że nie wiem, widać ją od tyłu, czyli nie widać, bo że tak powiem, dika, nie? Wiecie, o co chodzi. Nie, to jest pokazane od boku, normalnie stoi se pała i typiara mu opierdala pałę, rozumiecie to? I normalnie widać to. Jakby po cholerę coś takiego pokazywać. Jakby to dla mnie przekracza granicę dobrego smaku, jeśli chodzi o sceny erotyczne i No nie, no nie róbmy czegoś takiego, naprawdę. To jest dla mnie naprawdę robienie serialu 18+ po prostu na siłę. Że o, zobaczcie tutaj, hihi, zobaczcie i tego. No kurde, no nie. To jest krok za daleko. To jest krok za daleko, naprawdę. I kończąc już powoli, no bo jednak uwierzcie mi, że trzymając telefon przy mordzie i potem montując jeszcze materiał na laptopie, chociaż tak już nie będę wrzucał screenów, no bo już tak bardzo nie będę bawił na laptopie, bo jest ciężej troszeczkę niż na kompie mimo wszystko, ale dobra, nieważne. Przechodząc do ostatniej kwestii, to jest nadal to, że nic w tym serialu się nie dzieje. I rozumiem, że to jest na razie trzeci odcinek, w którym dążymy do wojny, bo wojna będzie, tylko dążymy do niej. W porządku, ale to można naprawdę było streścić do jednego, dwóch odcinków. W wypadku poprzedniego, no to mówiłem, że te dwa pierwsze odcinki można by streścić do jednego. Tu mamy znowu odcinek, w którym nic się nie dzieje, więc ten odcinek też można byłoby wcisnąć, powiedzmy, z kawałkami nawet tymi niepotrzebnymi drugiego, w drugi odcinek. I zrobić ten wstęp w dwóch odcinkach, albo w półtora odcinka, nie? I już w połowie drugiego by się coś działo. To nie, tutaj dalej dostajemy... Nie mówię, że źle zrobione. Do tego za sekundę przejdę. No ale dalej dostajemy łażenie, gadanie, skradanie się, jeżdżenie, więcej gadania i tyle. O Mysarii to nawet nie wspominam, ponieważ no <laughs> jest, rozmawia z Rhaenyrą, super, zostanie na dworze, za informacje, bla bla bla, kogo to obchodzi. Tam Aegon zatrudnia szpotawą stopę na tam starszego nad szeptaczami, spoko, no jakby dostajemy ważną informację, że teraz ten będzie zasiadał w Radzie, no ale to wszystko dało się powciskać gdzieś indziej, wcześniej, szybciej i przeszlibyśmy do czegoś innego. Albo nawet jakby to miał być ten wstęp w trzech odcinkach, to żeby wrzucili chociaż troszeczkę więcej akcji. A tutaj no są dialogi przeplatane dialogami i nie są one wybitnie napisane. Nie mówię, że są złe. Ja nie mówię, że ten serial ma polegać na ciachaniu się mieczami co 10 minut. No bo nie. Ale troszeczkę mogłoby tego jednak mimo wszystko być. Jakby, no to nie jest duży minus dla odcinka. Odcinek jest nadal solidny i dobry, ale no brak akcji jest bardzo wyczuwalny. I no niestety, no gdyby było ich chociaż troszeczkę, to ten odcinek był naprawdę rewelacyjny. Ale przez to, że się nic nie dzieje prawie przez całość, no nie mogę powiedzieć, że to był wybitny odcinek. Niestety. I na razie cały ten sezon. Niestety nie mogę tak powiedzieć. No jest na razie co najwyżej okej, dobrze. I niestety nic więcej. No i dobrze, ktoś mi powie, że no okej, ale są spotkania rady, są spiski, są intrygi, przekradanie się, skradanie.
Okej, ale to jest coś innego. Troszeczkę. Ja rozumiem, że w serialu może się nic nie dziać, jeśli chodzi o walkę i pościgi i wybuchy. Przykład Andor, gdzie duża część polega na dialogach. No ale tam oglądaliśmy to po prostu z zapartym tchem mimo wszystko. Jakby Andor był po prostu... No to jest wybitny serial, to jest genialny serial. I ogląda się go i postacie łażą, rozmawiają, jeżdżą, coś tam gadają, planują i to się ogląda bardzo przyjemnie. Tutaj troszeczkę mi tego brakuje. Powtarzam to chyba trzeci raz. Nie są źle napisane dialogi. I to nie jest tak, że fabuła nie jest ciekawa. Tylko no warto byłoby ją troszeczkę jednak zdynamizować. A, no i jeszcze wspomnę o ostatniej scenie, chyba ostatniej, tak, tego odcinka, czyli sekwencji. Troszeczkę mi się nie podoba jakby dotarcie do tej sceny, ale to, co się dzieje w trakcie, jest bardzo dobrze zrobione, zrealizowane. Ponieważ Rhaenyra postanawia się przekraść do Królewskiej Przystani i porozmawiać z Alicent. Pomysł nie brzmi dobrze. Uważam, że no <laughs> nie brzmi to dobrze. I jakby dotarcie do tej sceny, do ich rozmowy też troszeczkę bym powiedział kuleje. Ponieważ teraz się nagle okazuje, że co odcinek ktoś będzie się przekradał do czyjejś głównej siedziby. Koniec którego? Pierwszego? Tak, koniec pierwszego odcinka to jest przekradnięcie się strażnika i szczurołapa do Czerwonej Twierdzy w stolicy, w Królewskiej Przystani i zabicie dziedzica króla, rozumiecie, to w łóżku jak spał. I no okej, było to zaplanowane, zrobione, okej. W następnym odcinku z kolei w drugą stronę strażnik królewski, gwardzista, przekrada się na Dragonstone, na Smoczą Skałę, czyli do stolicy drugiej frakcji głównej, czyli do Czarnych, i próbuje zabić główną jakby pretendentkę do tronu. I to też tam troszeczkę narzekałem, że mimo wszystko, że go wpuścili, przypłynął i go wpuścili, troszeczkę brakowało mi tego planowania i tam na to narzekałem, ale nadal w miarę to w trakcie wyszło i było to całkiem logicznie mniej więcej chociaż zrobione. I w tym odcinku dotarcie do tej sceny, że Rhaenyra po prostu se wsiada na statek i tam dopływa na miejsce i jakby jest ubrana za tam septę chyba i chodzi se po Królewskiej Przystani. Gdyby to się działo pierwszy raz coś takiego, to bym nie narzekał. Ale my trzeci odcinek z rzędu dostajemy, jak ktoś do czyjejś głównej siedziby się wkrada do głównego miasta i po prostu se po nim chodzi. No. To by działało, gdyby było zrobione raz, max dwa, ale jakiś czas później, a nie co odcinek. No bo teraz się okazuje, że nagle do czyjejś stolicy można se tak przypłynąć w przebraniu. I to nie jest zły pomysł, ale no nie może być zbyt często wykorzystywany. No, sorry.
No ale z kolei sama rozmowa między Rhaenyrą a Alicent już jest bardzo w porządku. Jakby wspominają trochę stare czasy, trochę o aktualnych, o sytuacji, że tak to ujmę, geopolitycznej. Także no, sama rozmowa, już nie przytaczając konkretnych, że tak powiem, cytatów i dialogów, bo nie ma w tym większego sensu, jest po prostu dobrze napisana i akurat ją się bardzo przyjemnie ogląda. Jest to pewne podsumowanie dotychczasowe, czy odcinka, czy tego sezonu, wszystkich prób no, niedopuszczenia do wojny z obu stron. No ale kończy się tym, że no, konflikt jest nieunikniony i Alicent jakby odrzuca pomysł Rhaenyry na dogadanie się, na pokój, czy na cokolwiek innego. Trochę się obrzucają błotem, troszkę się uspokajają. No generalnie rozmowa jest dość ciekawa. Tylko problem jest w tym, że no, jak do niej jakby w ogóle doszło i jaki był zaczątek tej konwersacji. I jeszcze mi się przypomniało, więc ostatnią rzeczą jest oczywiście wątek Daemona w tym odcinku, no bo jeśli ktoś pamięta, no to w poprzednim on poleciał gdzieś sobie w pizdu na smoku i generalnie słuch o nim, no może no, słuch o nim zaginął, to może troszeczkę za dużo powiedziane. No ale generalnie no, nikt nie wiedział, gdzie jest, były jedynie podejrzenia, w tym moje, że poleciał do Harrenhal zająć się w imieniu Rhaenyry, co się okazało oczywiście prawdziwe. Mamy dość długie sekwencje po wylądowaniu Daemona, w których on po prostu totalnie losowo chodzi sobie po komnatach w Harrenhal. Okej, jakby one są całkiem klimatyczne. I sorry, jeśli słyszycie jakieś klepanie w tle, ale nie wiem, ktoś coś wbija jakieś kołki chyba na polu, nie wiem. A mam balkon otwarty, bo jest gorąco. Więc Daemon generalnie poleciał do Harrenhal. I tutaj są pomniejsze głupotki, na przykład taka, że no, on w pewnym momencie totalnie losowo zabija strażnika, gdzie on wcześniej przyleciał, strażnicy krzyczeli, że smok, smok i on wylądował na wieży tej twierdzy. I nie było żadnego, że tak powiem, przywitania na zasadzie, że pobiegliby tam strażnicy i go zatrzymali. Tylko on totalnie sobie wychodzi i zaczyna chodzić losowo po ruinach, no bo Harrenhal to ruina. W pewnym momencie strażnik go losowo w ogóle zauważa i mówi do niego coś tam, hej, zatrzymaj się. I generalnie Daemon go zabija, gdzie to jest troszeczkę bez sensu, no bo wszyscy widzieli, jak on ląduje. I z drugiej strony no, nikt go nie próbował zatrzymać, a teraz nagle strażnik pojedynczy gdzieś go tam zauważa i on go zabija. I nikt nikogo o niczym nie poinformował, że smok przyleciał, zwłaszcza głównego jakby tam, znaczy głównego dowódcę, lorda, który tam przesiadywał, czyli rodzinę Strongów, tak, bo oni są z Harrenhal, tak, ten Strong od Rhaenyry, który tam się spalił w poprzednim sezonie razem ze swoim ojcem, no to to jest jakaś tam rodzina, czyjś brat, albo tam ojca, brata, bla, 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 no jakaś tam rodzinka. I Daemon wchodzi do ich komnaty i oni sobie jedzą tam chyba wieczerzę, w sensie no kolację, i oni są totalnie zaskoczeni tym, że on przyszedł i nagle służba ucieka, jakby to nikt ich nie poinformował, że w ich zamku wylądował smok Troszeczkę XD. No ale nie licząc tego, generalnie wątek Daemona w tym odcinku jest bardzo porządny i możemy sobie popatrzeć właśnie, jak chodzi po, no jak powiem jeszcze raz, klimatycznej lokacji, ponieważ Harrenhal, zwłaszcza w nocy i w deszczu, wygląda naprawdę fajnie. No i też ma jedną taką wizję a la sen, czyli flashback, w którym widzi jakby siebie wchodzącego do jakiegoś pomieszczenia. Tam siedzi przy kominku młoda Rhaenyrą, powiedziałem, sorry, <laughs> młoda Rhaenyra, która zajmuje się zszywaniem głowy tego dzieciaka, którego jakby ścięcie nakazał właśnie Daemon dwa odcinki temu. I no widać po nim, i tu naprawdę chwalę aktorstwo Matta Damona. Tfu, co? Matta Smitha. <laughs> Matta Damona, co ja powiedziałem? Matta Smitha oczywiście. Bo mi się pomyliło, bo jakby aktor ma na imię Matt. Kurde, co to za szuranie? Jakiś gościu nosi jakieś wiadra. Wylewu dostanę teraz. Nie wiem, zejdę na dół, bo sorry, ale tam będzie większe echo, ale <laughs> będę mógł dokończyć ten materiał, bo tam widzę przy otwartym balkonie się nie da. Także wracając, pomyliło mi się dlatego, że no, aktor prawdziwy, który gra Daemona, ma na imię Matt, jest Matt Smith i jakby postać jego się nazywa Daemon i powiedziałem Matt Damon w ogóle XD, to jest zupełnie inny aktor. No ale w każdym razie aktorstwo Matta Smitha muszę pochwalić, ponieważ jest naprawdę na wysokim poziomie i widać, że Daemon tą wizją się przeraził. Normalnie ma łzy w oczach i patrzy i nie dowierza i to naprawdę solidnie zostało zrealizowane. I potem jak to wszystko znika, okazuje się, że nie wiem, czy lunatykował, czy coś, ale stoi na jakiejś skale i znowu deszcz leje, więc generalnie gdzie faktycznie z łóżka wyszedł i polazł. No i nagle jakaś kobieta się pojawia. Nie wiem, czy ona nie była czasem przy stole w trakcie wieczerzy właśnie Strongów i czy to nie jest jakaś Lady Strong, czyjaś, nie wiem, tak, siostra czy żona może kogoś, nie wiem. No i generalnie ona patrzy na Daemona i mówi, że tu zginiesz. No moja pierwsza myśl to nawiązanie do tego z intra odcinka. To mówiłem w pierwszym albo w drugim odcinku, chyba w pierwszym, a propos właśnie intra, że jest scena, gdzie jest zamek, który wygląda jak Harrenhal, masa dookoła martwych żołnierzy, właśnie w czołówce odcinka i no leży jakaś na środku jakaś postać, która jest prawdopodobnie kimś ważnym i no ta scena, stawiam, nawiązuje do tego, co się będzie działo w tym odcinku, znaczy odcinku sezonie, a bitwa o Harrenhal wydaje się bardzo prawdopodobna, ponieważ zieloni już ruszyli, Daemon już tam jest i jakby przejął Harrenhal na swoją stronę, na stronę czarnych, więc bitwa o Harrenhal jest bardzo prawdopodobna i no, z racji, że taka przepowiednia została wypowiedziana, Szanse na to, że osobą, która tam zginie, ważną, będzie Daemon, drastycznie wzrosły. Także no, może się tu zadziać. Osobiście wolałbym, żeby on nie ginął, bo jest jedną z ciekawszych postaci w całym tym serialu, ale jak to się potoczy, to no, zobaczymy. Chociaż no, pamiętamy, na intrze leżał topór koło tej martwej postaci, zupełnie jakby go używał, a Daemon nie walczy toporem, więc może to będzie tak, że ktoś go toporem zabije. Nie wiem, taka spekulacja. W każdym razie to wszystko, więc przejdę do podsumowania. Niestety kolejny odcinek, w którym nie dzieje się prawie nic, jeśli chodzi o akcję. Co nie zmienia faktu, że no, jakby to jest dalej dobry sezon, który no, ma przyzwoite, miejscami naprawdę bardzo dobre dialogi, który ma ciekawą fabułę. Ma jakieś intrygi, spiski, zabójstwa i tak dalej, więc no, pod takim względem się dzieje, ale no, najzwyczajniej w świecie jako fanu fantasy brakuje mi troszeczkę mimo wszystko pomachania mieczykami i rycerzy w lśniących zbrojach, którzy, wiecie, jadą na koniu w chaos bitwy, nie? Troszeczkę tego brakuje. Wiem, że to będzie, ale no przydałoby się już teraz, żeby nie przedłużać. Jakby to było jeszcze 10-odcinkowy sezon po faktycznie tam godzinie, to okej, ale to ma tylko 8 odcinków i te odcinki wcale jednak nie są dłuższe, bo sobie to sprawdziłem i teraz poprawiam się, bo w poprzednich moich materiałach wspominałem, że chyba w pierwszym sezonie były krótsze odcinki, bo mi się wydawało, że były 50-minutowe, ale jednak nie, trwały podobnie jak te. Także no nie wyszło nam na plus, ani lekko na minus, a bardzo na minus, bo będziemy mieli po prostu krócej o 2 godziny, chyba że zrobią odcinek 8 albo 7 i 8, które będą dłuższe, na przykład, nie wiem, 3 godziny 8. Oczywiście tego nie zrobią, bo nie po to skracali serial, jakby czas, jaki będzie trwał. No ale cóż, no trudno. Mimo wszystko, oczywiście, mimo tego, że się niewiele dzieje, jeśli chodzi o czysto wybuchy i pościgi, w cudzysłowie oczywiście, no to jest, no jest solidnie, jest dobrze, ale no nie mogę powiedzieć, że jestem zakochany w tym sezonie. A co będzie dalej, to zobaczymy. Chyba tyle ode mnie. Jeśli o czymś zapomniałem, to wybaczcie. Jeśli jest teraz echo, a na pewno jest, to też wybaczcie, no ale jak wspominałem, nagrywam to kurna na dyktafon w telefonie. Także sorry i cóż, do usłyszenia. No, na Akolicie chyba najwcześniej, czyli za tydzień najwcześniej w środę. A w sumie czy coś między tym się pojawi? Mała szansa. Wakacje, tak? Hello. Dzięki za wysłuchanie. Pozdrawiam. Cześć.